W dzisiejszym odcinku odwiedzimy Baku nocą i w dzień. Spróbujemy słynnej dolmy. Przejedziemy się czterdziestotrzyletnią Ładą zobaczyć wulkany błotne. Obejrzymy petroglify. Podejdziemy pod najstarszy szyb naftowy na świecie. Przejdziemy się trasą Formuły jeden.
Historia, która tutaj się wydarzyła, wydarzyła się na bezkresnej prerii wśród ludzi twardych jak stal. Witamy Was z Baku, stolicy Azerbejdżanu. Jest to najniżej położona stolica na świecie. Leży poniżej poziomu morza, nad Morzem Kaspijskim, które tak naprawdę jest jeziorem. Mimo to jest słone. Jak przylecicie do Baku, pierwszą rzeczą, którą musicie zrobić, to oczywiście wykupienie karty z internetem. Jednym z dostawców internetu jest Bakcell. My zapłaciliśmy za kartę pięćdziesiąt pięć manatów za sześćdziesiąt giga. sto dwadzieścia giga kosztuje siedemdziesiąt pięć manatów. Sprawdźcie, czy na lotnisku jest ta sama cena, bo słyszeliśmy przed przyjazdem, że na lotnisku bywa, bywa drożej. Okazało się na miejscu, że cena była dokładnie taka sama, ale lepiej sprawdźcie to. Baku to połączenie nowoczesności z, ze starą zabudową. Czasami nawet ona przypomina takie miasta jak Barcelona, jak Madryt, czasem Paryż. Jest to bardzo czyste miasto. Baku jest to miejsce wyścigu Formuły jeden. Od lipca już miasto przygotowuje się do tego wyścigu, budowana jest infrastruktura. My jesteśmy trzy tygodnie przed wyścigiem. Wyścig odbędzie się między dziewiętnastego a dwudziestym pierwszym września. Niektórzy porównują Baku z Dubajem. Być może chodzi o tego typu instalacje w mieście jak ta, która nazywa się Małą Wenecją. Coś podobnego spotkacie również w Las Vegas. Pewnie kojarzycie słynną operę w Sydney. Spójrzcie na ten budynek z tyłu. Czy to nie przypomina tej opery? Przypomina i to bardzo, ale w środku oczywiście nie jest opera. W środku jest centrum handlowe. W dwa tysiące jedenastym roku reprezentacja Azerbejdżanu Eleniki wygrało Eurowizję. W związku z tym w kolejnym roku, w dwa tysiące dwunastym, gospodarzem Eurowizji był Azerbejdżan. Specjalnie na tą okazję została zbudowana ta hala, która jest za mną. Nie wiem, czy pamiętacie, kto ją wygrał. Wygrała ją Conchita Wurst.
Za mną największa flaga na świecie, wpisana do Księgi Światowych Rekordów Guinnessa. Ma dwa i pół tysiąca metrów kwadratowych, waży pół tony. Zobaczcie, jak ona powoli się porusza na wietrze. Maszt ma sto sześćdziesiąt dwa metry. Twarzy nie widać, ale bliżej się już nie da. Pod samą flagą. W Baku znajduje się najstarszy odwiert naftowy na świecie. Został on oddany do użytku w tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku. Możecie przyjść nawet pieszo tutaj i go podziwiać. W latach trzydziestych dwudziestego wieku były rozdawane nawet darmowe bony na kąpiele lecznicze w nafcie.
Haha, who forbid the rent?
Jeżeli natomiast chcecie zjeść coś typowo lokalnego, polecamy restaurację Dolma. Schodzi się schodkami w dół. Jak już wejdziecie do tej restauracji Dolma, no jedno z takich flagowych dań jest danie, które się nazywa Dolma. A dolma to są takie malutkie gołąbki z baraniną w środku. Podobno są wspaniałe w smaku. Patrzcie, jak one wyglądają. Uśmiechają się do Was teraz. Miam, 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 miam. Macza się je w jogurcie i spróbujemy, jak to smakuje. No, niebo w ustach, bym tak powiedział. Poza tym zamówiliśmy również takie naleśniczki. Zobaczcie, to już naleśniczki są między innymi z dynią. To jako przekąskę można traktować. Z głównych dań jest kurczaczek tak, tak bardzo ładnie, ładnie podany. Jest też kurczaczek podany takim w stylu, bym powiedział, takim hinduskim, bym powiedział. Wygląda, wygląda mniej więcej tak. Zobaczcie, jak się uśmiecha do Was. To wszystko w dolmie. A jak mięso to jest coś, czego nie lubicie, to na pewno polubicie coś, co się nazywa pierożki, prawdopodobnie pielmieni. To zamówiła, zamówiła Agnieszka,
Agnieszka jest tu nie niska.
e, więc Agnieszka będzie to jadła. Czy Agnieszko, czy to są pielmieni?
Jurza.
Jurza. Więc e, Agnieszka będzie jadła jurzę.
Niedaleko Baku jest miejsce bardzo wyjątkowe, do którego warto przyjechać. Jest to około kilkudziesięciu kilometrów, siedemdziesiąt pięć plus minus. To są tak zwane wulkany błotne. Prawdopodobnie kiepsko mnie słychać, bo strasznie tutaj wieje, ale co chwilę z tych wulkanów wypływa właśnie błoto, takie poprzedzone jest to takim bulgotem, później wypływa błoto. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że to wszystko leży na złożach ropy i gazu. I, i zwłaszcza gaz wypycha właśnie to błoto do góry. W ogóle przyjeżdża się tutaj starymi ładami. Zapytałem się pana kierowcy, ile ta łada ma lat. Powiedział, że ma czterdzieści trzy lata. Меня зовут Martin.
Меня зовут Ареф.
Aref.
Ареф.
Nice to meet you, Aref. Kra- красива машина.
Красивая машина Ареф.
<laughs> No, samą atrakcją jest prze, przejazd tą ładą z panem Arefem. To jest naprawdę bardzo trudna droga, ale widoki, no są takie momenty, kiedy czuję się, jakbym był tutaj, nie wiem, na Księżycu, na Marsie. Niedaleko wulkanów błotnych znajduje się Park Narodowy Qubustan, do którego według mnie warto przyjechać, bo znajdują się tutaj petroglify, e, które niektóre z nich mają nawet dwadzieścia tysięcy lat. Kilkadziesiąt kilometrów od Baku jest miejsce, które powinno się odwiedzić, gdy się jest w okolicy. Nazywa się YanarDag. Są tak zwane płonące wzgórza. Wzgórza zapłonęły zupełnie przypadkiem. Jeden z pracowników wyrzucił niedopałek i wzgórze zapłonęło. Od tamtego czasu, to już prawie sto lat, wzgórza płoną, niezależnie od tego, czy jest zima, czy pada deszcz, czy wieje wiatr. Pod spodem są takie złoża gazu i ropy, że one w najbliższym czasie nie, się nie zgasną. Chociaż są też tacy, którzy twierdzą, że w tym miejscu złoża się kończą i to jest ostatni moment, żeby płonące wzgórza zobaczyć. Jako zjawisko jest to coś wyjątkowego, bo w niewielu miejscach na świecie są płonące wzgórza.
Naturalne płomienie ze świątyni czczone były wieki temu przez Zoroastrian. Świątynia została obecnie przekształcona w muzeum, a gaz doprowadzany jest rurociągiem.
Kilka słów o cenach w Baku. Jak wjeżdżaliśmy do tego miasta, miałem wrażenie, mieliśmy razem wrażenie w zasadzie, że no tutaj pójdziemy z torbami. No, było bardzo na bogato, no ale okazało się, że ceny są naprawdę znośne i no, nie rozbijecie banku tutaj.
Spacerując po Baku, natkniecie się na wieżę dziewiczą. Budynek tutaj jest za moimi plecami. Legenda mówi, że została ona wybudowana przez władcę, który nieszczęśliwie zakochał się w swojej córce. Dziewczyna zażyczyła sobie od ojca wybudowania wieży, aby mogła podziwiać miasto. W tym swoim utrapieniu i nieszczęściu wyskoczyła z wieży wprost do morza. To jest jedna z legend. Druga legenda mówi o tym, że w wieży została zamordowana i spoczywa siostra Chana. Oczywiście to są legendy, prawdopodobnie nazwa pochodzi od tego, że ona nigdy nie została zdobyta.
Kilka słów dla fanów motoryzacji. Jak przyjedziecie do Baku, zobaczycie mnóstwo luksusowych marek samochodów, bardzo dużo chińskich, ale takich, których w Polsce w ogóle nie widziałem i pewnie wy też nie. Trudno nawet wymówić nazwy. Ale przede wszystkim, co jest, co jest wyjątkowe w tym mieście, to, to łady. Ta łada jest jedną z nowszych. Widzieliśmy tutaj łady, które trzymają się na rdzy w zasadzie. Łady, które cały czas jeżdżą i mają się dobrze. Po mojej prawej stronie oryginalna trasa rajdu w Baku F jeden. Po mojej lewej stronie, czego nie widzicie, to hotel Four Seasons, jeden z najdroższych w trakcie wyścigu. Bilety na wyścig Formuły jeden w Baku są jednymi z najtańszych. Ale w czasie, kiedy odbywa się wyścig, ceny hoteli lecą pięć sześć razy do góry.
W centrum Baku znajduje się też kolejka górska, która za jednego manata dowiezie Was do płonących wież.
Tak swoją drogą, nie wiem, czy będziecie mieli takie same spostrzeżenia spacerując nizami. Nam bardzo się kojarzy ta ulica z Ramblas w Barcelonie. No ale przyjedźcie, ocencie sami.
Baku i okolice skradły nam serca. To przepiękna stolica w rozsądnej cenie. Otwarci ludzie, przepyszne jedzenie i unoszący się nad miastem klimat Formuły jeden. Jeśli rozważacie przyjazd tu, decydujcie się śmiało, tak samo jak zasubowanie naszego kanału, łapka w górę i komentarz pod filmem. Dzięki Wam nasz kanał się będzie dalej rozwijać.
That's all, folks. See ya again soon.